Trochę zaczyna mi się przypominać dziecięce lata, jak człowiek bawi się czymś, co się nazywa joystick. Bo ta kosa ma taki joystick do sterowania prędkością obrotową. I zobaczcie, to jest kosa do koszenia trawy w systemie Energy Plus, czyli wpinamy dwie baterie i z dużą mocą możemy ruszyć, przycinać chaszcze, chrztuny, co nam się nie podoba na naszym ogrodzie. Kosę możemy używać powiedzmy w dwóch trybach. Po pierwsze, wersja z żyłką do trawników, do jakichś delikatnych krzaków, ale jeżeli potrzebujemy zaatakować prawdziwe chabazie, prawdziwe chrztuny, to wtedy możemy zdemontować sobie system z żyłką i założyć taką ostrą kosę. Wygląda trochę jak gwiazdka ninja, ale uwierzcie mi, jest w stanie ścinać nawet grubsze drzewa.